Pay Trade International Club to...
Pay Trade to luksus w najczystszej postaci. Możliwość sprawdzenia się w zdrowej rywalizacji, możliwość doboru ludzi, z którymi chcę współpracować i możliwość zaplanowania swoich przyszłych zarobków.
Pay Trade to mój styl życia i recepta na sukces.
Dla mnie Pay Trade to wspaniała energia, to fascynacja, ekscytacja, to tak jak porównać do tego, jak czujemy się przy wspaniałej kobiecie, ta relacja, ta chemia.
Pay Trade to jedna wielka rodzina, w której sobie wszyscy łącznie pomagamy i wspieramy się w trudnych sytuacjach, aczkolwiek tych trudnych sytuacji jest bardzo mało, bardzo dużo jest tych pozytywnych sytuacji i właśnie te pozytywne sytuacje zawsze celebrujemy łącznie wspólnie, jakby w jednej wielkiej rodzinie.
Pay Trade to ciekawe miejsce, <clears throat> bardzo eleganckie, prestiżowe, a zarazem miejsce, gdzie wszyscy się uśmiechają, bo to otwarci ludzie na informacje, którzy chcą od życia odrobinę więcej.
Pay Trade to możliwość na lepsze jutro. Pay Trade oznacza, że nie będziesz musiał się martwić o przyszłość swoich dzieci. Pay Trade to przede wszystkim prestiż i luksus.
Pay Trade to luksus, jakiego życzę każdemu, ale luksus rozumiany jako komfort życia w każdym jego aspekcie.
Bądź liderem swojego życia. Więcej na odważ myślnik się kropka com.